Dzień dobry, sobota, czternastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, przedostatni dzień tygodniowego vloga. Ktoś się przyszedł z wami przywitać, ale właśnie z kadru mi uciekł. Momencik, momencik, momencik. O, dokładnie. To jest Kicia. I ona się z wami wita. Niestety mam założony, <clears throat> przepraszam, duży obiektyw i o, i ona jest niewyraźna. <laughs> Taka słodka. Tak teraz cię widać. <clears throat> Halo. Halo. Teraz udaje, że nie widzi. Coś obserwuje. Halo. No. Teraz możesz się witać. Teraz cię widać. Teraz cię widać. Witasz się? Witasz się? Witasz się? Wita się Kicia. Dawno Kici nie vlogowałam. Kicia jest już staruszka. Tak? No widzicie. Mój kotek się dzisiaj powlogował. Taki piękny widok za oknem. Wyszłam na balkon, żeby nagrać dźwięki ptaków i powiedzieć, że takiej ciszy dawno nie było i właśnie nadleciał helikopter. Także niestety, kochani, zaczynają się piękne wschody, co mnie bardzo cieszy, bo będę znów nagrywać. Słychać gdzieś w oddali kaczki. Ale gdzie ten helikopter? O, tam jest helikopter. Tam leci. Zaraz sobie przeleci i będzie cisza znowu. Posadziłam na balkonie prymulki i czuję się bardzo dobrze. Ta różowa na dole jest z zeszłego roku, a te dwie są z tego, także jest już bardzo przyjemnie. Tak? O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi? Przecież ja tak pięknie mówię, że czego ty nie chcesz powiedzieć? O co chodzi? No? O, o co chodzi? O co chodzi? O jedzonko chodzi, powiedz pancia, dawaj już to żarło, tak? Dawaj żarło.
Miska pusta, a ty vlogujesz tu. Nie dajesz mi jeść, prawda? No jedz, mam nadzieję, że zjesz, że zjesz, wiesz. Jedz, kochanie. Ona jest bardzo wybredna i nie je wszystkiego. No, tym razem zjadła. Smacznego, kiciu. Kawa z rana musi być, słuchajcie. Zagotuję wody. W moim ukochanym kubeczku wypiję. Bałagan mam, ale sprzątam zaraz. <laughs> To jest normalne. Dom, nie muzeum. Zaraz zobaczymy, co w tym oszalałym świecie się dzieje. Mam nowego subskrybera Into the Nature. Polecam. Zaraz będę oglądać, bo kocham naturę. I ostatnio też zdobyłam dwóch albo trzech właśnie subskrybentów takich fajnych. Bardzo mi się podoba, będę potem oglądać, także polecam Wam. I jeszcze mam takiego pana, poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Mam takiego pana, on jest z Cypru. Jest chyba prawdopodobnie Grekiem, prawda? Ale nie pamiętam dokładnie. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Bardzo mi się... O, Marga Eska mi tu ładnie nakomentowała. Dziękuję bardzo. Daria. Mam też takiego chłopczyka, słuchajcie, subskrybenta. Dzisiaj będę polecała kanały. On jest chyba z Rumunii. Pięknie gra na, na pianinie. I też nawzajem się oglądamy. <laughs> Krystian oczywiście. Dziękuję Ci, Krystian. A zaraz, zaczekajcie, czekajcie, bo on mi dał lajka tutaj. Ja chciałam... O! George Konstantinou. George Konstantinou. Poczekajcie, poczekajcie. Chciałam go, go, go Wam polecić, bo pięknie fotografuje zdjęć, zdjęcia przyrody, natury. O, bardzo fajnie. George, Georg Konstantinou, Cypr. Piękną ma tutaj żaby. Wydaje mi się, że to jest właśnie natura, przyroda z Cypru. Piękne i to Wam polecam, cudowne. Można popatrzeć, nie można pojechać, ale można popatrzeć. No i zobaczymy, co w tym oszalałym świecie. Włączymy Tagesschau. Chociaż dzisiaj to chyba nie będzie nic. No dawaj. To tam ostatnio było o dwudziestej drugiej piętnaście. No to nie oglądam, bo to jest powtórzenie. No na razie. A jeszcze oglądam Welt. Bo chcę Wam pokazać, jak już zaczęłam vlogować. <laughs> To już teraz vloguję. Dawno tego nie robiłam. Zapomniałam, jak to się robi, że to jest takie fajne uczucie. Więc trochę Wam pogadam, a nie chcę smęcić z tego auta. <laughs> COVID dziewiętnaście. Soll erwischen haben Bolsonaro. Nie wiem, kto to jest Bolsonaro, pewnie jakaś ważna osoba. Zachorowała. Grenzen werden verstärkt nach Corona-Verdächtigen, czyli kontrolę na granicy zwiększają. osiem godzin temu, czyli na razie wczoraj było trzy tysiące sześćset, podejrzewam, że już jest ponad cztery tysiące od wczoraj, więc siedzimy w domu. Coś Wam pokażę. Zaraz będzie kawa. O, i tu jest spektakl.
Tu jest spektakl. Pięknie jest. Znaczy będzie pięknie, jak będzie ostrość, nie? O, zobaczcie, cudownie, jak ja kocham takie wschody słońca. Ja mam kilka na moim kanale i polecam Wam pod taką zakładką Margo zdjęcia albo zdjęcia Margo. Mam wszystkie filmy właśnie z przyrody, ze wschodów słońca um, umieszczone. I po, polecam, zaglądam. Rano jeszcze nie mogę mówić, przepraszam. <laughs> Zachęcam do oglądania. No to kawusia. Wiem, że vlogerki muszą pokazywać kawę. Powinnam łyżeczkę wyjąć, wiem, ale nie mam trzeciej ręki. Także jest kawa. Pijemy poranną kawę. Ponieważ dzisiaj będzie przyjemny vlog <laughs> i będę Wam pokazywała same przyjemne rzeczy, bo jest sobota, żebyśmy się troszeczkę odstresowali, to pokażę Wam mój prezent urodzinowy, który sobie sprawiłam na koniec listopada, bo urodziny mam w grudniu. Kupiłam sobie osiemnaście dzieł pana Dänikena, Ericha von Dänikena. To jest pierwsza jego książka, Erinnerungen an der Zukunft, czyli, wspomnie-, czyli przypomnienia o przyszłości, wspomnienia o przyszłości, z przyszłości. osiemnaście mam ksiągów, no i będę czytała teraz. Bardzo się cieszę. Trochę trudna jest ta książka. Ta pierwsza pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, ale chłop ma głowę naprawdę. Dobre, solidne wykształcenie u jezuitów otrzymał w latach czterdziestych. Także chłop ma no te wszystkie, ja już drugi raz zaczynałam to czytać, te wszystkie obliczenia tutaj techniczne, bardzo fajne, fizyczne i tak dalej. Bardzo, bardzo fajne. Facet ma głowę o historii, o religii, o wszystkim. osiemdziesiąt pięć lat skończył. Słuchajcie, a ja uwielbiam. To jest z Etrusków czy Sumerów? Sumerów. Ja uwielbiam historię. Trochę jest zdjęć. Mam nadzieję, że się nie obrazi, że tak pokazuję. O, to jak oni to cieli, że jest takie równe? Jak oni to cieli? Tyle cięć różnych. O, po co to cieli? O cywilizacjach. Także polecam Wam książki Ericha Dänikena. Jestem ciekawa, na, na, co na jego temat myślicie. Później Wam pokażę całą kolekcję, jak to wygląda. Czy czytaliście, czy znacie, czy słyszeliście, co sądzicie, ale facet ma głowę. Opiera się na naukowych, naukowych przesłankach i Mi się bardzo to podoba. Aha, Christian po niemiecku dla ciebie. Czyli można się uczyć. Czy, czy, czy ty, Christian, chciałam cię się ciebie zapytać, czytasz coś po... Czy czytasz książki po niemiecku? Bo żeby się dobrze nauczyć niemieckiego, bo Christian się uczy, słuchajcie, zdradziłam teraz tajemnicę, mam nadzieję, że nie będzie zły na mnie. Czy ty, Christian, czytasz po, po niemiecku książki? Bo trzeba. Jak się człowiek uczy niemieckiego, to powinien czytać książki. Wtedy mm, bardzo szybko to idzie. Pamiętam moją pierwszą książkę, kiedy przeczytałam. To było chyba tak rok po tym, jak przyjechaliśmy, czyli trzynaście lat temu. Rok po tym, jak tu przyjechaliśmy, no to wtedy udało mi się pierwszą książkę przeczytać. Nie wszystko rozumiałam, ale byłam bardzo dumna z siebie. Także jak uczycie się języków, to polecam Wam czytać książki w obcych językach. Już nawet jedną książkę po angielsku przeczytałam i też ją zrozumiałam, mimo że nie wszystko. Oglądam powoli te wiadomości dalej, bo ciężko jest to oglądać. tysiąc pięćset osób zmarło w Italii, także to nie są żarty. tysiąc pięćset osób zmarło w ciągu dwóch tygodni na tą chorobę. Jeżeli ktoś powie mi jeszcze, że to jest nic, że ludzie umierają na normalną grypę, jak można tak mówić, słuchajcie, jak można nie, tego poważnie nie wziąć do siebie, jak można po prostu być takim egoistą i powiedzieć, że to nieważne, bo na normalną chorobę umierają też ludzie. Być może te tysiąc pięćset osób by nie umarło. Może tysiąc osób z nich by nie umarło, gdyby nie było tego wirusa. Dobre jest to, co robimy. Dobre jest to, że zamykamy i wycofujemy się z życia publicznego. Warto tych starych ludzi, którzy budowali po wojnie tę Europę, warto o nich dbać i ich chronić. Nie zapominajmy o tym. Kochani, ja się już ogarnęłam i zaczynam zwykłą codzienność. Prasowanie, sprzątanie, gotowanie, <laughs> pranie. Teraz będziemy mieli bardzo dużo czasu na to. W telewizji jest też dużo wiadomości na ten temat, gdzie się zwracać, dokąd pójść, gdzie się udać w razie podejrzenia. To, co chciałam powiedzieć, dzisiaj bardzo ładnie na C D F-ie wytłumaczyli, jaka jest różnica między SARS, SARS, który należy również do korony, do rodziny koronawirusa, a między tym nowym, między kowidem dziewiętnaście. Otóż taka, że SARS umie-, mie-, był umieszczony, był umieszczony w dolnej części płuc, natomiast COVID dziewiętnaście się umieszcza w górnej części płuc i tam dochodzi do dużego namnożenia się bakterii, znaczy bakterii tych, tych wirusów i dlatego tak łatwo jest odkrztusić je, tak łatwo jest kaszleć nimi i dlatego cho-, dochodzi do tak szybkiego, do szybkiego, y, zarażenia. Ludzie, i to jest naprawdę bardzo zaraźliwe, więc naprawdę uważajcie i weźcie sobie to pod, do serca to wszystko i bądźcie naprawdę ostrożni. No ja teraz prasuję dalej i oglądam sobie tak, żeby się odprężyć podróże. <laughs> Nie chcę Wam pokazać, bo zaraz będzie może zablokowane, że pokazuję. Oglądam podróże i marzę, gdzie można by pojechać. Tak, żeby po prostu się odciąć od tych niepozytywnych myśli. Oglądajcie teraz dużo właśnie o podróżach. No. Zobacz, zobacz. Zobacz. Zobaczyła coś. Zobaczyła coś tam na balkonie. Mam nadzieję, że nie skoczy. O! Idzie, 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 idzie. Tygrysica. Gdzie ty jesteś? Chodź. Chodź do mieszkanka. Nie, wiosnę czuję. Wiosnę czuję. Taka niespodzianka w sobotę rano. Dostałam rachunek za przeprowadzenie przeglądu mojego sterylizatora o sto euro drożej niż przed trze-, trzema laty. O Boże. No trudno, no muszę, nie? Jak chcę pracować w zawodzie medycznym, to muszę mieć dobrze wy-, muszę być dobrze wyposażona, prawda? No i nareszcie z tej strony. Troszkę taka jestem blada, bo nie mam makijażu. Więc niestety jest tak, jak jest. Chciałam wam powiedzieć, tak a propos. Oglądałam programy na YouTubie, można znaleźć programy na YouTubie, w jakim brudzie pracują w Polsce. Bo jeszcze nie widziałam filmu z Niemiec, może znajdę jakiś. Nie mówię, że tylko w Polsce, że w Niemczech też. W jakim brudzie pracują, w jakim brudzie pracują kobiety, które robią paznokcie. Była taka seria chyba na T V N Style. Y, jakaś kosmetyczka robiła mm, takie incognito, posyłała klientki do tych salonów, y, paznokci i oszczędzały dosłownie na wszystkim. Oszczędzały po prostu na wszystkim. Brud, smród i ubóstwo. To jest żenujące i to jest po prostu karygodne, żeby w ten sposób traktować klientów w zawodach, w których higiena i czystość jest bardzo ważna. Ja mam ten sterylizator, już pokazywałam w którymś filmie. czterysta czterdzieści siedem euro to jest <laughs> bardzo dużo pieniędzy, ale zapłacę to, ja sobie to wrzucam w koszty. Nie wyobrażam sobie, żebym tutaj w Niemczech mogła pracować bez posiadania sterylizatora i robić ludziom paznokcie. Znam przypadki, znam opowieści, że wiele kobiet robiących właśnie stopy różnym innym ludziom Nie kupuję sterylizatora. To jest bardzo droga rzecz. To kosztuje ponad dwa tysiące, prawie trzy tysiące netto, do tego dziewiętnaście procent, prawie trzy do czterech tysięcy, prawie cztery tysiące kosztuje sterylizator, ale trzeba to kupić, można kupić na raty. Firma, która sprzedaje sterylizatory, rozkłada to na raty. I nie wolno, nie wolno robić tak, że oszczędzamy na tych torebkach do, do sterylizacji. Zaraz Wam je pokażę, poczekaj. Już jestem z, z powrotem. To są torebki do steryliz-, sterylizacji. W procesie sterylizacji, zaraz Wam powiem, tutaj w tych dwóch miejscach, widzicie, są takie małe, momencik, kwadraciki, widzicie? I jeśli narzędzia były wysterylizowane w tym opakowaniu, to te, o, te kwadraciki muszą zmienić kolor. Ja sobie nie wyobrażam, żeby mogła pójść do klientów. Tutaj w Niemczech oni są bardziej świadomi, bo przez wiele lat używają, używają, y, sko-, korzystają z takiej właśnie usługi i nie wyobrażam sobie, żebym poszła do klienta bez narzędzi zapakowanych i wysterylizowanych. Także uczulam Was, jak pójdziecie gdziekolwiek do jakiejś, y, do jakiegoś punktu, gdzie będą robić Wam paznokcie i stopy, to żądajcie pokazania Wam tego opakowania. Oczywiście można sterylizować i bez tego opakowania. Ym, można, ale trzeba odpowiednio przechowywać. Zdarzyło się, że w tym programie, że one wielokrotnie używały tą torebkę, albo miały tak zapuszczony, tak czarny w środku sterylizator, że był cały gerüstet, jak to się nazywa? Taki cały pomarańczowy, rdzy, zardzewiały w środku. Nie umiały czyścić. W Niemczech ludzie są bardziej świadomi. <clears throat> Kiedy ja idę do klienta, to klientki patrzą w mój kofer, jakie mam wyposażenie, pytają, co to jest, interesują się. I chciałabym, żebyście się też interesowały, jeżeli kiedykolwiek skorzystacie z usługi właśnie w takich salonach kosmetycznych, czy takich, które robią paznokcie albo stopy, żeby to wszystko było czyste, przynajmniej żeby leżało gdzieś w jakimś sterylnym opakowaniu. W pudełku można też przechowywać, są specjalne pudełka. I strasznie mnie to zbulwersowało. Szkoda oczywiście tych pieniędzy, ale jeżeli chcę profesjonalnie i poważnie podchodzić do tego zawodu i chcę dobrze pracować, no to nie mogę zachowywać się jak jakaś taka nowicjuszka w tym, w tym zawodzie. I może Wam podlinkuję, jaki to jest kanał, żebyście to zobaczyli. Oczywiście pani, która prowadziła te takie mistyfikacje, no troszeczkę źle traktowała te uczestniczki.
Ale z drugiej strony, jeżeli młode dziewczyny po szkołach, po kursach nie wiedzą, co to higiena, nie wiedzą, nie wiedzą, co to jest, nie potrafią tego u, u, używać albo tłumaczą, że to jest drogie i one nie mają na, na ZUS, no to dziewczyny, jeżeli ktoś się zarazi, zachoruje, można dostać zapalenia, zapalenia krwi. Można, to są naprawdę powikłania. To tutaj się, tutaj się, y, tutaj się używa rzeczy, pracuje się na człowieku żywym, nie na przedmiocie. To nie jest zwierzę, które i tak może umrzeć, chociaż, chociaż to jest może złe porównanie. To są ludzie. Jeżeli chcemy wykonywać dobre usługi, to powinniśmy po prostu zachowywać się profesjonalnie. Usługa powinna być droga i profesjonalna. Także tak a propos tego rachunku, który Wam pokazałam, <laughs> który dostałam, ja to wszystko sobie wliczę po prostu w koszty i to będzie od mojego przychodu od, od, odliczone. No i no trudno. Albo jesteśmy dorośli, chcemy zachowywać się jak dorośli, chcemy, żeby nas traktowano jak dorosłych, to musimy ponieść pewne koszty w życiu, zwłaszcza w takiej pracy w usługach. Nic, idę przelać te pieniądze, nie? Bardzo mi się nie podoba, nie mam wyjścia. Podjęłam się takiej pracy, chcę pracować w tym zawodzie, no to muszę ponieść konsekwencje. Tak to bardzo, także bardzo uważajcie, uważajcie, jak będziecie chodziły do różnych salonów, żeby to wszystko było czyste i wysterylizowane. Duże są koszty związane z tym zawodem, ale i też zarabia się fajne pieniądze. I tak na marginesie, moje zamówienie jeszcze nie przyszło. Poczekajcie, ciągle czekam, aż to dostanę. Mam jeszcze około piętnastu y, tych opakowań. Starczy na ten tydzień następny, tylko nie wiem, czy będę pracowała. Potem prawdopodobnie <laughs> będziemy siedzieć w domu. Mam nadzieję, że przyjdzie, bo już dzwoniłam do tej firmy i pytałam się, błagam, ja chcę te torebki mieć do sterylizacji. Pani powiedziała, że już w tym tygodniu powinno być. Jeszcze nie przyszło, chyba że dzisiaj w sobotę coś przyjdzie. Będę musiała w przyszłym tygodniu dezynfekować bez, ale będę oczywiście klientów u-, uprzedzała o tym. No i zobaczymy. A jeśli chodzi o moją operację, to w obecnej sytuacji to zdecydowanie przesunę ją na kilka tygodni później i na razie nie będziemy się wygłupiać. Jakoś to będzie, nie? Damy radę, damy radę, słuchajcie, damy radę, damy radę. Powiedzcie, że damy radę, nie? Musicie mnie pocieszyć dzisiaj. A u mnie będzie zupa. To ja też pokażę, co ja gotuję, skoro wszyscy pokazują. Będzie zupa, tam mam wołowinkę się podsmażę, będzie coś w rodzaju ala pomidorowa, albo dzisiaj będzie rosół, a jutro będzie pomidorowa z tego. Będę sobie smażyć, e, gotować. A tu przesmażam paprykę, bo mi się zeschła. Boję się, że się popsuje, więc sobie ją przesmażę i jutro do czegoś dodam. A co byście mi doradzili? Dodać do tego cebuli, nie? Bo ja pierwszy raz robię, ja nie umiem gotować. Cebuli dodać, co? To dodam.
A pokażę Wam jeden przedmiot <laughs> użyteczności kuchennej, który kupiłam sobie już dwa lata temu i używam nagminnie. Otóż to jest taki siekacz do cebuli oraz innych rzeczy, ale ja używam tego do cebuli, bo nie lubię cebuli kroić. Poczekajcie, potrzebuję drugiej ręki. O, zamknęłam to i jest taka nasadka, zobaczcie. I mam błyskawicznie już pokrojone. Uwielbiam tę maszynerię. Uwielbiam, po prostu pięć sekund i jest pokrojona cała cebula. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłam. Musicie mi powiedzieć. I teraz co? Soli, pieprzu chyba nie? I coś jeszcze się dodaje do, do papryki z cebulką. Naprawdę, słuchajcie, ja nie umiem <laughs> gotować. Musicie mi podpowiedzieć. W porządku, podsmażę to i będę robiła jutro albo pojutrze jakiś sos taki na mięsie, to sobie po prostu już to dołożę i papryczka się nie zmarnowała.